Jeśli chcemy odbiorcę do czegoś przekonać, to powinniśmy mówić językiem prostym.
Chodzi o to, żeby w tekście nie zagubić nadawcy i odbiorcy, żeby pamiętać, że komunikuje się człowiek z człowiekiem, nawet jeśli to mówi firma do pracowników albo do kandydatów.
Język kreuje naszą rzeczywistość i pokazuje emocje, które stoją za daną marką. Dzień dobry Państwu.
Hello!
Witajcie, kochani.
Cześć!
Siemka.
Szanowni Państwo!
Zobaczcie, jak na wiele różnych sposobów możemy przywitać się z odbiorcą.
I to jest szczególnie istotne, kiedy witamy się jako marka pracodawcy.
Mamy ogrom narzędzi z zakresu komunikacji zewnętrznej i wewnętrznej, które, które możemy zastosować, wykorzystać, budując spójność marki.
A dlaczego to jest takie ważne, żeby być spójnym w tym, jak się komunikujemy?
Bo to buduje autentyczność i wiarygodność obietnicy marki pracodawcy. Jeśli chcemy odbiorcę do czegoś przekonać, to powinniśmy mówić językiem prostym.
A prosty język powoduje też, że nasz przekaz jest skuteczny, osiągamy efekt, na którym nam zależy, ponieważ teksty, które przygotowujemy, są klarowne, czytelnik może je zrozumieć już po jednokrotnej lekturze i wie, czego od niego oczekujemy.
I zauważcie, Employee Value Proposition, lista korzyści, które stoją za marką, korzyści funkcjonalnych, emocjonalnych, społecznych, które oferujemy w zamian za pracę dla danej organizacji. Na przykład zespół. O zespole można powiedzieć jako o grupie współpracowników.
Można powiedzieć młody i dynamiczny, ale tego nie rekomendujemy.
Można określić je, ich jako ba-, bandę
Można powiedzieć, że to jest wykwalifikowany zespół ekspertów.
albo grupa przyjaciół, która czeka na Ciebie w pracy. Język kreuje naszą rzeczywistość i pokazuje emocje, które stoją za daną marką. Dlatego przygotowując tone of voice marki pracodawcy, określamy to, w jaki sposób chcemy komunikować się jako marka, w jakim stylu, jaki nastrój budować, jakie emocje i korzyści przekazywać.
Czyli zastanawiamy się, jaką atmosferę chcemy kreować naszą komunikacją. A prosty język jest po to, że gdy już ustalimy, jak chcemy być odbierani, żeby wiedzieć, w jaki sposób konstruować komunikaty, skupiając się na czterech obszarach, czyli na tym, żeby być klarownym w obszarze merytoryki, żeby gramatyka, której używamy, była możliwie zbliżona do tekstów takich naturalnych, którymi posługujemy się na co dzień w czasie wolnym. W prostym języku skupiamy się też na strukturze, czyli mówi się, że projektujemy teksty, analizujemy, jak one powinny wyglądać również pod względem graficznym.
I ostatnie, ale bardzo ważne, czyli relacje. Chodzi o to, żeby w tekście nie zagubić nadawcy i odbiorcy, żeby pamiętać, że komunikuje się człowiek z człowiekiem, nawet jeśli to mówi firma do pracowników albo do kandydatów.
Bo tylko w ten sposób możemy budować autentyczny employer branding. Dlatego serdecznie zapraszamy Was na szkolenie warsztatowe. Szkolenie warsztatowe to jest istotne, w trakcie którego przede wszystkim zbudujemy fundamenty strategii komunikacji marki, określimy tone of voice, wykorzystując przy tym narzędzie archetypów jako narzędzie storytellingowe i przede wszystkim będziemy pracować na realnych tekstach Waszej organizacji. Strona kariery, ogłoszenia o pracę, teksty wewnętrzne.
Tak, procedury, polityki, e, wszystkie te teksty.
Zwłaszcza procedury, właśnie, zwłaszcza procedury, bo tam jest bardzo dużo pracy do wykonania.
Tak, nie chcemy wymyślać jakichś przykładów abstrakcyjnych. Uważamy, że najbardziej wartościowe będzie, jak pochylimy się nad autentyczną komunikacją waszej firmy i zobaczymy, co można zrobić, żeby ją udoskonalić.
No, no to co, na koniec też możemy pożegnać się w różnorodny sposób, na przykład do widzenia Państwu, siemka, do następnego, cześć!
Z wyrazami szacunku. Do zobaczenia. Bye bye. Zapraszamy.